Dzisiaj witam w studiu Radia Katowice Krzysztofa Basa, znamienitego żużlowca Śląska Świętochłowice, Wandy Kraków i K S Krosno, a teraz od wielu lat już trenera najpierw speedrowerowego i żużlowego. Właśnie Jorzech słyszał, że jak idziesz po Świonach, to ci nie godają Krzysztof, ino ci godają panie trenerze.
No, witam wszystkich. <laughs> No coś do mnie się przykleiła ta nazwa, ten trener i czasami myślę, czy jeszcze ktoś pamięta, jak ja się nazywam. <laughs> Cześć trener. Nawet w domu mi tak gadają.
Nawet w doma! Ludzie! Ja, a ja cię pamiętam też jeszcze z czasów, jak w Śląsku Świętochłowice jeździli Paweł Waloszek i Jerzy Kochman. Tyś był wtedy dobrze zapowiadającym się takim młodzikiem, młodzieżowcem. I wtedy też żeś miał pierwsze sukcesy, nie?
No chciałbym powiedzieć, że nas było trochę więcej, bo był i Antek Bielica, i Andrzej Kułaga. Młodzież my mieli, można powiedzieć, wtedy dobro, jak na te warunki krajowe, bo wtedy Florian działał, wspomagali nas. Także my w tych wszystkich, myślę, młodzieżowych imprezach zaznaczyli się, że Świętochłowice są.
No ja pamiętam te czasy, wtedy do Świętochłowic na skałkach <laughs> przyjeżdżał na przykład Mauger albo Bruce Penhall, pamiętasz ich jeszcze, hopie?
No oczywiście, no kto by to nie pamiętał, takie nazwiska.
Nie, i to na, na, na skałka szło do nich podejść po autograf. No i w tym czasie ty żeś zaczynał też swoja miłość do żużla, ta pasja.
No myślę, że motory chodziły za mną całe życie, no. Młody człowiek tam szukał, szukał, coś tam kopał ta bala, ale cały czas oczy były skierowane motocross, żużel, motocross, żużel. No i definitywnie padło na żużel. <laughs>
No ja, ale żużel to też taki, bych powiedział, wymagający męski sport, no ale też tam chyba, no, trochę trzeba kosztów ponosić, nie?
No ale w tamtych czasach to było trochę inaczej. Mój tata jeździł na motorach, wszyscy jeździli na motorach, no to jak ja bym miał nie jeździć na motorach?
A pamiętasz ten pierwszy sezon?
<laughs>
To była chyba druga liga, nie?
No pamiętam, pamiętam, no bo to takie, takie wyjście było, było takie, no jak to będzie, jak ten człowiek będzie jeździł, no stawiali na nas oczywiście, no ale to były inne czasy, tak jak zaznaczyłem. I myślę, że no wleźli my dobrze, o tak to skwituję.
No ja. Na Jawie żeś jeździł?
Ja na Jawie, na G M-ie, na Godynach, no ale początki ewidentnie nawet jeszcze te słynne dwójki.
Ja.
Fachowcy będą wiedzieć, o co chodzi.
No ja, ja pamiętam jak za bajtla, no, że my słyszeli na placu, na Piaśnikach, że mieszkał ten dźwięk taki charakterystyczny, ja, że na skałce trenują, nie? No i zaraz trzeba było tam lecieć. Ty żeś miał coś takiego.
No aż fajnie się to słucha, że tak powiem, <laughs> bo właśnie jak chcemy cofnąć ten żużel do zadku, to żeby te ludzie to wiedzieli, że, że nawet głos, nawet głos dawał to, że ciągło na stadion. Te pochody na mecze to już nie będę gadał, ale właśnie, że ten ryk nawet przyciągał ludzi. I to musi wrócić i koniec.
No ja. A ty się czujesz jako żużlowiec spełniony? Bo, te, bo twoja kariera trwa dwadzieścia lat, nie?
No prawie dwadzieścia lat, no.
Ale, ale chyba te największe sukcesy żeś miał za młodzika.
Myślę, że ja, że, że ta młodzież, kadra, wszystkie finały Mistrzostw Polski, brązowy kask, takie imprezy, takie typowo młodzieżowe. Potem wiadomo, były sezony lepsze, gorsze, ale to było już uwarunkowane kontuzjami. Bardzo dobry sezon, mogę uznać dziewięć trzy Kraków. Tam dosyć dobrze to poszło, można powiedzieć. I kochali mnie tam w Krakowie, że tak powiem. Także to odczuł. <laughs> Do dzisiaj zresztą.
Do dzisiaj, jak tam idziesz, to ci też godają trenerzy.
No. No, no to już leci za mną, tego już nie, <laughs> tego już nie zmienia. To taki mój mentor, Grzesiu Gabor, który mnie wprowadził w neandry speedrovera. No i tak się za...
Ja o speedrowerze jeszcze pogodamy, bo to tyle osobny rozdział.
Ale tak to się zaczęło z, z tym trenerem.
Aha. <laughs> A takim żużlowcem trzeba się urodzić, czy to idzie się wyuczyć?
Ja nie wiem, ja myślę, że niektóre rzeczy, to jest mój pogląd, idą z góry. Także coś tam w tych genach musi być, bo przecież żużlowiec to nie jest tak całkiem normalne stworzenie, bo to normalnie myśląc przy tych szybkościach bez hamulca, każdy taki <laughs> normalny pomyśli, coś jest nie tak.
No ja, ja myślę, że tutaj zrobimy sobie chwila muzycznej przerwy i do naszej gotki przyjdziemy już po piosence.
No.
Może jakiś ulubiony zespół.
No to ci, baciary.
A, no to już baciary będziemy słuchać.
Żyje się roz. <laughs>
<laughs> Ja. I za chwilę przyjdziemy nazad.